Hej, tu Cezar. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Firma GAN. Co Wam przychodzi do głowy? Zawyżona cena? Super kostki? Dobra jakość? A może najlepsza firma produkująca kostki Rubika? Zacznijmy od początku. Jest 2007 rok. W Chinach organizowane są pierwsze oficjalne zawody WCA. Guangdong Open 2007. Pierwsze miejsce w 3x3, ustanawiając najlepszą średnią kraju 15,46, wykonuje zawodnik imieniem Gan Yanzhang. Człowiek ten był też znany za popularyzację metody CFOP w Chinach. W 2006 roku współpracował przy tworzeniu pierwszego chińskiego zestawu kostek DIY Rubika, znanego również jako Guoja. Minęło parę lat. Marzec 2011. Gan Yan wypuszcza na rynek swoją własną kostkę. Gans Puzzle 1. Wyróżnia się ona tym, że jest na kolorowym plastiku, co było wtedy rzadkością, ale ostatnią taką jego kostką przez długi czas. Kostka ta jednak nie podbija rynku przez swoją niestabilność i popowanie. W maju tego samego roku wychodzi Gans Puzzle 2, lecz jest niedużo lepsza i nie zwraca niczyjej uwagi. 2 lata później, sierpień 2013, wychodzi Gans Puzzle 3. Mimo że kostka zacinała, została uznana za pierwszy sukces. 2014 rok. Oficjalnie powstaje firma GAN. W marcu spod jej skrzydeł wychodzi na świat GAN 357, skrót od kostka 3x3x3 i 57 cm. Popularna z tego, że miała lekki, chrupiący i maślany feeling. Stała się popularna i dużo osób poznało firmę GAN dzięki niej. Jednak nadal przez wielu była uważana za gorszą od takich kostek jak Moyu Aolong czy Weilong, które tamtymi czasy podbijały rynek. GAN 356, wydana na początku 2015, była o milimetr mniejsza od 357. Kostka powtórzyła zalety 357, likwidując wady. Zacinała z 50 stopni i 30 w drugą stronę, przynosząc firmę niesamowitą sławę i dołączenie na topowy rynek. 2016 rok. GAN wypuszcza na rynek kostkę, która powoduje, że firma w końcu się wyróżnia od konkurencji. GAN 356R wprowadza pierwszą w historii innowację GANa.
Gans Elastic System GES, pozwalający łatwiej wymieniać kompresję sprężyn w przeciwieństwie do wcześniejszych kostek, gdzie trzeba było nakładać sprężynkę, a potem nakładkę. GAN w końcu w oczach wielu ludzi pokonał Moyu. W końcu GAN dodał i magnesy do swoich kostek. Jednym z pierwszych był wydany w styczniu 2017 GAN 356R UM. Wkrótce wychodzi wyczekiwany GAN 356R SM, czyli ulepszona wersja UM z systemem GES V2. Nieco luźniejszy niż V1, co pozwala na utrzymywanie szybszej kostki. Październik 2017. GAN wydaje pierwszą kostkę inną niż 3x3, albowiem 2x2. GAN 249 na początku oczekiwany ze względu na dobrą reputację firmy GAN, później uznany za kostkę niewartą uwagi. W grudniu GAN podjął drugą próbę zrobienia dobrej 2x2. Poszło mu lepiej, ale nadal za słabo, aby wejść do czołówki. Po zrobieniu 2x2 GAN w maju 2018 spróbował swoich sił w 4x4, wydając Gana 460M. I jednak był on porównywalny do czołowych WQ i AOS-u, ale dużo droższy, więc nie zwrócił uwagi wielu osób. Rok 2018, lipiec. GAN wraca z kostką mniejszą, 354M i po raz pierwszy od czasów Gans Puzzle 1 wychodzi ona także na kolorowym plastiku, co jednak bardziej przypomina płytki na czarne wnętrze. Kostka została bardzo dobrze przyjęta, szczególnie przez ludzi, którzy wolą układać na mniejszych kostkach, takich jak Max Park, Danai czy Leo Borromeo. Październik 2018. Wychodzi kostka znana wszystkim speedcuberów. Jedna z najdroższych kostek Rubika świata, kosztujący $60 GAN 356X z kolejną innowacją firmy GAN, albowiem GMS, GAN Magnetic System, polegający na wpychaniu pewnych elementów z magnesami w odpowiednie miejsca, co pozwala na szybkie, proste zmienianie magnetyzacji w kostce bądź nawet wymagnetyzowanie jej. Inną innowacją jest system GES Plus, pozwalający zmianę naprężenia bez narzędzi. Kostka mimo kosmicznie wygórowanej ceny została mainem wielu osób, jednak jej cena stała się już nawet memem, a część jej recenzji na YouTubie ma tytuł „Czy to jest tego warte?” W tym samym czasie na rynek wyszedł i GAN 356R, który był po prostu tańszą, gorszą jakościowo wersją Gana X i mimo próśb Gana o Nie robieniu tego popularne się stało kupienie Gana R i zamieszczanie w nim magnesów. W listopadzie tego samego roku wyszedł GAN 354 Infinity, który był, można powiedzieć, mniejszym Ganem X. W 2019 GAN wypuścił także kostkę 356i, która jest odpowiedzią Gana na Geiker Cube. W 2019 GAN również wydał Megaminxa, lecz ten, mimo dobrego wykonania, nie obszedł się szerokim hukiem. Co GAN ma dla nas jeszcze do zaoferowania? Czym nas jeszcze zaskoczy? Tego nie wiem, ale będę się temu przyglądał z zainteresowaniem. To będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków z historiami różnych firm speedcuberskich oraz zasubskrybujcie kanał po więcej wartościowych materiałów. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!